Hemoglobina jest potrzebna do tej fotosyntezy. Dobra, no nie chce mi się udawać. No przecież i tak z notatek czytam. No po co? Przecież gapię się w zeszyt, no bez sensu to jest.
No i to szanuję, Alex. Zresztą jeżeli macie swoje notatki, to po prostu je zeskanujcie albo zróbcie zdjęcie, wyślijcie mi. No i zaliczenie gotowe, kochani. Jeżeli połączymy go z siarczanem miedzi, to w wyniku tej reakcji otrzymamy...
Nie, panie profesorze, przepraszam. Ja już tak dłużej nie mogę.
Ale co się stało?
Chodzi o Paulinę. Paulina, zmień koszulkę. Chodzi o twój dekolt. Nie mogę się skupić, a temat fajny jest, posłuchać bym chciał.
Jejku, przepraszam was bardzo, już zmieniam. Lepiej?
Tak, zdecydowanie lepiej i uważaj proszę na przyszłość, dobrze?
Przepraszam.
No, dlatego ja właśnie zasłoniłem sobie na ekranie karteczką samoprzylepną.
Ej, chłopaki, to może <laughs> ja też się przebiorę, żeby nie odwracać od was uwagi.
Nie, ty nie musisz.
No dobrze, a kto chciałby odpowiedzieć na pytanie teraz, co?
Ja, proszę, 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 ja, no, proszę pana, ja umiem, ja umiem.
No weź, ja, ej, ja, halo, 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 halo.
Także to wszystko. Widzimy się w poniedziałek, moi drodzy. Do widzenia. Piotr, to już koniec lekcji.
Wiem, ale ja tak strasznie lubię być na pana lekcjach. Może pan poopowiada coś jeszcze?
Ale...
Proszę.
Przemku, czekamy na odpowiedź.
Tak, już, ja też czekam. Wikipedia mi się zacięła.
To wszystko na dzisiaj. Paulinko, coś się stało? Dlaczego płaczesz?
Bo ja tęsknię za odpowiadaniem przy tablicy. Za tym dreszczykiem emocji, za tym stresem. Przez internet to w ogóle nie jest to samo, niż jak człowiek stoi przy tablicy i poci się ze stresu przy wszystkich.
No dobrze, moi drodzy, dzisiaj zamiast nudnego uczenia się z podręcznika będziemy się uczyć historii z czego? Z memów. O, zaczynamy od tego. I dlatego instytucja Sądu Najwyższego jest tak bardzo ważna, ponieważ, tak jak mówiłem...
Przepraszam, przepraszam.
Tak, Aleks?
Bo za 10 minut jest mecz Polska-Węgry.
O Jezu, to już... Przepraszam, to ja lecę do ropucha. Słuchajcie, odróbcie to, co tam trzeba i widzimy się po weekendzie. Na razie, cześć. Paulinko, nie widzimy cię. Czy znowu nie działa ci kamerka?
Działa.
<laughs> To dlaczego nie włączasz?
Bo mi się nie chce.
Nie no, słuchajcie, no wszystko mi się dzisiaj zacina. Może olejmy to, co? No nie chce mi się na kamerce siedzieć, no, nawet się nie umyłem.
Ale panie profesorze, przecież to będzie w systemie, że lekcja się nie odbyła.
Słuchajcie, to może zamiast lekcji pogramy w Fortnite'a, hmm?
No ale panie profesorze, przecież pan zawsze wygrywa, to jest żadna zabawa.
Nie moja wina, że jesteście nubami. To kto gra ze mną, hmm?
Pójdę nawet o jeden krok dalej, bowiem doszedłem do konkluzji, iż ewenement jest ewidentnym paradoksem konstruktywnej rekapitulacji skolidowanej na adekwatnych arkanach pryncypialnej dystrybucji. Co myślisz?
Przemku, twoje insynuacje są nieadekwatne do aspektu sprawy, co koliduje z moimi imperatywami.
Świetnie, moi drodzy, to może ja skoczę po kawę, a wy sobie porozmawiajcie, dobrze?
Świetnie. Posłuchaj mojego stanowiska.
Moi drodzy, no co mam powiedzieć? Co druga praca wygląda tak samo. Wszyscy zżynaliście z tego samego artykułu, a Piotr to nawet mu się linków nie chciało wymazać. Masakra. Tak więc nie zamierzam powtarzać, bo i tak znowu będziecie zżynać. Praca w grupach nie ma sensu, bo i tak za wszystkich zrobi Paulinka i tylko zmienicie kolor prezentacji. Więc kochani, ja wam wszystkim stawiam po piątce i powodzenia w życiu.
No ale proszę pana, mam problem z prezentacją, no. Nie chce mi się zapisać czy coś.
Przemku, musisz zapisać plik w rozszerzeniu PPSM z obsługą makr albo SVG, czyli format skalowanej grafiki wektorowej. Przemku, na spokojnie. Plik, zapisz.
No nie wiem, no teraz to mi się wszystko zawiesiło. Tutaj. Halo, słychać mnie?
No dobrze, pozwól, że na chwilę przejmę twój komputer i sam to odpalę.
No jak pan nie zna hasła mojego?
Oj, Przemku. Hakuna Matata 2004. Mówi ci to coś?
Zaraz. Skąd pan zna moje hasło?
Przemku, jakoś trzeba dorabiać.
Przypominam wam o Waksy Camp, miejsca szybko znikają, także pospieszcie się i więcej informacji z... Oluś! Oluś! Oluś chce też was zaprosić na Waksy Camp. Wszystkie informacje znajdziecie w linku w opisie filmu. Serdecznie was zapraszam, ja już się nie mogę doczekać, aż się zobaczymy. Buziaki!